Beating your friends.
Witam was, ja jestem Flygun, jest ze mną Karol Rex i Roger
Siemano.
Siema.
i mamy wam do zaprezentowania gameplay z gry Need for Speed Most Wanted dwa z dwa tysiące dwunastego roku. Mm. Ogólnie nagrywamy już to drugi raz, ponieważ nam się nie udało i jeśli będziecie mieli jakieś zastrzeżenia do tego, że nie ma dźwięków z gry lub muzyki, to dlatego, że przy minimalnych, czyli dziesięciu procentach gry... Czekaj, dziesięciu procentach dźwięków z gry nie było nas ko-, ko-, totalnie słychać.
Dźwięków z gry.
Jaki kurwa ruch.
<laughs> Ruch na tych drogach polskich dzisiaj.
To jest w Polsce?
To jest Polska w Rosji i na całym świecie.
Co?
No.
Wow.
No, nie wiedziałeś, że w Polsce są takie rzeczy?
Że takie drogi?
No.
Nie.
No, człowieku.
Aha, no to...
Coś widać, że to polska policja. No patrz, wszędzie fotoradary, widzisz?
A no ja...
No to <laughs> raczej, że Polska, nie?
Skąd ja...
Musiałeś.
Ja mogę tego nie wiedzieć. <clears throat> I tak, może... Mm, powiedzmy o tej grze coś.
No to gra.
Jest to gra, która powstała w dwa tysiące dwunastym roku, jak mówiłem, przez jedną firmę, ale jeden, dwa kon-, koncerny. Czyli tak, została to ta gra stworzona przez E A.
A.
What the?
Jakie fajne. <laughs> LOL. What the fuck?
Samochody się rozmnażają. A.
Wy to widzieliście?
Zebrał pełną moc teraz.
Naładował się.
Średni prąd. Widzisz, tu prądy masz.
Ty.
O, skoczysz, tylko nie walnij jak wtedy.
Dobra. Jak mały.
<laughs> No, dosłownie.
I kraksa!
Już zakończyłeś swoją, y, tą, jak on ma, karierę, tak.
Karierę.
Musiałeś iść do szpitala.
Eee, dobra, wracając do tego, przez, przez co i przez kogo zostało stworzone. Przez E A ze współpracy z Criterion Games, nie?
No.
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 Eee, aha, no i dobra, i teraz nie mając nic do powiedzenia przez osiemnaście minut będziecie słuchać błogiej ci-, ciszy i, ja, i oglądać jazdy.
I, wy, i wyzywania, że przegra, że się walnęło ci.
Dokładnie. Czyli zapraszamy do miłego słuchania.
Ja nigdy nie wyzywam.
Nie no dobra, że żartowałem, jako że trzeba coś pomówić o...
Kur...
Śmiech! Dajesz!
Małysz! Przeskoczysz! Blisko.
Prawie było.
Nawet Małysz raz w swej historii kariery miał jeden upadek.
Ty już masz dwa.
Ty masz od chuja.
No ba.
Świczki.
Ja pierdolę.
<laughs> Co to miało być?
No co to było w ogóle?
Co ty robisz? Eee, jeśli ogólnie...
Tak.
Zapomniałem.
Ty wygrałem.
Eee, to był speedrun, sam
Był speedrun.
Chuj tam, ale wygrałem.
jechałeś. sto czterdzieści dwa na godzinę jechałeś tylko. Średnio.
Zawsze coś.
Odnośnie nowych serii. Karol, opowiedz.
Właśnie, um, z Minecrafta będziemy... Już będzie normalnie Minecraft na modach, lecz jak to było wtedy? Był Minecraft na modach bez modów.
A teraz będzie Minecraft na modach?
Wa z modami, <laughs> w końcu.
Nie, <laughs> bez modów.
Nie, w końcu już ogarnęliśmy i już od nowego odcinka już będą te, te mody.
Od, tak, od ós-, tak, od ósmego odcinka już będziemy grać na modach i...
Będziemy grali, tak, na modach. A ta osoba, która się pytała, czy Pietrek będzie jeszcze z nami nagrywał, to tak.
Odpowiedź brzmi tak, będzie tam.
Tak, będzie nagrywał. I raczej będzie już w kolejnych seriach z Minecrafta. Chyba.
Ogólnie w kolejnych seriach, bo tak, tak pomyślałem, żeby go wziąć taką już tam.
No, może być. <clears throat> No, a tak, ja już zakupiłem Resident Evil.
W końcu.
W końcu <laughs> tak. I już będziemy zaczynać to wszystko, nagrywanie z tego Resident Evil. Teraz już mamy akurat weekend, taki dłuższy, to sobie nag- nagramy.
Może nagramy.
A gdzie ty żeś pojechał?
Obwodnice jak w Warszawie.
Jak w Łodzi.
<laughs> Jak to skacze! <laughs> To chodziło ci o to?
Nie, chyba dobrze wyjechałem, co?
No.
Jo. Wiesz co, oni tu się nie zatrzymują, ej.
E.
A co oni będą zwracać na jakiegoś idiotę, który po, pod prąd je, je, jedzie?
<laughs> Jaki, jaki koleś pod prąd jedzie, weźmy go, rozwalmy. <laughs> Okej. Jak ta policja w The Run, skumaj. Policja w The Run goni kogoś, nie? Bo naraża ludzi na niebezpieczeństwo, że może w niego walnąć, nie?
Mhm.
Dzisiaj graliśmy z, yy, z Rogerem i taki był myk, że policja spychała nas na osobówkę.
<laughs> Co?
<laughs> Tak.
Lol.
Ratując życie mieszkańcom, yy, chciała zakończyć żywot innych mieszkańców.
Aha! Tam miałem jechać.
Wjechałem.
Tak jakby.
Jak to było w tym filmiku? E, ale my ta, tam mieliśmy skręcić.
Pamyk.
Gorzej było, jakby biały wszedł, bo ładnie pasuje biały do niego. Mi się tam podoba. Co? Tak się spojrzeliście.
O, jest wyścig. Dobra.
Ogólnie...
Ogólnie... Co jeszcze ogólnie możemy dodać?
Ogólnie jeszcze w, w przyszłości.
Ta... Au.
Nie E, tylko E!
Eee.
E. No dobra, mów, mów.
Ale co?
No mów, co tam może, możemy jeszcze planować. Nie wiem.
Mieliśmy zaplanować z Dead Island, ale... Język był egipski i... <laughs>
Tak ogólnie zamiast e, tutaj tego Most Wanted'a miał być e, Dead Island.
Ale...
Ja pierdolę.
Nie pierdol, bo rodzinę powiększysz.
<laughs> Chuj z tym.
<laughs> Będzie więcej mord do wykarmienia.
Kraj jest taki bogaty, że mogę sobie pozwolić na to.
<laughs> Tak, jest szczególnie Polska. Dosłownie.
A, cicho.
I jak Animal Farm. No.
Yy, no i tak jeszcze będziemy może próbowali...
Boże.
O Boże!
Ty też Skyline.
<laughs> Ściąga na ten murek chyba Skyline.
Yy, co miałem powiedzieć? A, miałem powiedzieć, że może będziemy kontynuować kontynuować te nasze game, gameplay i następny będzie z... Macie jakieś sugestie?
Gameplay, z czego następny może być? Może z Dead Island jakoś to zrobimy.
A jak się nie uda, to z Tomb Raidera. Z nowego.
No bo może być.
Tomb Raider.
Nie wiem. Crazy, co to możemy nagrać?
Z Crysisa trójki dokładnie możemy nagrać.
Z Devil, z Devil May Cry się nie opłaca ra, raczej, nie?
Nie, z Devil May Cry się nie opłaca.
Więc co tam już... Na...
Możemy z jakiegoś może jeszcze R P G nagrać. Ale nie wiem jakiego.
Mm. A tak ogólnie jeszcze chcemy już wam powiedzieć, że już jako taką możemy powiedzieć, że oficjalnie gramy e, w Terę online.
A właśnie.
E,
Gdzie ja pojechałem? Może to jakiś skrót.
nie, to nie jest skrót, to jest całkowicie inna droga.
Co tu może wyjadę?
<laughs> Tylko policja za tobą jedzie.
Bo oni mnie lubią.
Zawróć! Nie. Wolę swoją drogą. O, to walnij takiego drifta.
Takiego Tokio Drift.
Czekaj, to kamerę.
Się. E, raczej z Tery nie będzie żadnych materiałów.
Bo zbytnio to wszyscy, już dużo jest tych materiałów stary, tych gameplaya. Nawet sławni już youtuberzy mają z tego nagrane, więc...
E, powiedzmy, że już e, nagrane ma rok, więc już się nie opłaca robić, bo na pewno obejrzał go e, ten materiał z dwieście tysięcy osób, więc się nie opłaca go robić.
No, rok. Już. No właśnie. No i tak, stary zbytnio nie ma co nawet nagrywać, tak...
Mm.
W ogóle nie ma zbytnio co.
Tak, w ogóle jeśli, jeśli będziemy coś nagrywać, to jedynie jak już będziemy live robić, to może na live coś tam pogramy sobie, nie?
No właśnie.
Ale tak będziemy robić, a na razie nam się nie opłaca live'ów robić, bo za dużo, za dużo osób by nie weszło.
No.
Co by tu dalej? Hmm. O czym my byśmy tu mogli jeszcze powiedzieć?
A może mówiąc tak, o LoLu. Mieliśmy nagrywać te mecze, ale... Nie zawsze jak mamy nagrywać, kogoś nie ma.
Przestań się śmiać.
Nie śmieję się, ty.
Ale na początku się za, za, zaśmiałeś.
Kur... To miałem schiza.
No to przez... Y, czekaj, uspokój się i za, za, zacznij jeszcze raz bez śmiechu.
Andrzej. Ej, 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 ej.
Eee, zacznij bez śmiechu.
Dobra.
Ja...
Cześć.
Tu... Co za...
Nie, ale z entuzjazmem, ale bez śmiechu.
No, mieliśmy nagrywać z tego Lola, tak? Ale nie wyszło, ponieważ zawsze nie ma nikogo, kogoś. Ym, kogo?
Teraz, teraz hejtuj.
Ostatnio... Ost... Tak, ostatnio nie było naszego Giermka, czyli Apacza. Miało z nami nagrywać, ale oczywiście musiał yy, na czymś innym być, nie wiadomo na czym. Miał inne plany na przyszłość. Ym, powiem tak, na pewno nagramy coś. Będziemy może nagrywać całe mecze, a i tak samo możli- możemy nagrywać, nie wiem, na przykład faile, takie rzeczy, nie?
Sklejki.
Takie winy fajne.
Sklejki.
No, sklejać będziemy coś.
Ale te sklejki na pewno trochę więcej zajmą.
No i znowu...
Nie? No to sklejać to, to to już trochę trudno.
No bo to już nie, nie z dwóch, trzech me, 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 czy tylko z więcej, nie?
Dużo roboty. No tak.
Z dziesięciu powiedzmy.
No i to jeszcze trzeba wycinać, tak?
Tak, wycinasz.
I uznać, że to się opłaca stawiać, bo co z tego, że zabijesz kogoś.
Znowu jadę źle.
Dość dobrze.
Dobrze jedziesz.
Jak dobrze, jak źle.
Dobrze!
Nie, źle jedziesz.
Aha. Nie, ale wiedziesz chyba na to.
Znaczy... A byłem pierwszy, no.
Jesteś szósty.
Nie, nie wiedziesz.
Spokojnie.
Czekaj. Może wiedzie.
A. Chyba wjechałem, a czemu nie znikło?
Mm.
Jesteś chyba...
Nie wjechałeś.
Jesteś na niższym tym piętrze. Ale nie no.
Przega- y, nie, nie zaliczyłeś tego. Y, checkpointa.
Ja pierdolę.
Aha. Ale to chyba jak przez następny przejedzie będzie.
Nie.
Aha.
To wszystko po kolei.
O, to bida.
To nie ma tak łatwo.
Dobra, o, co jeszcze może?
Ogólnie, jeśli powiedzmy ta sprawę y, live'ów w przyszłości.
Dalekiej.
Dalekiej przyszłości. Y, no, jeśli tutaj ob- obecna obok mnie społeczność będzie jeszcze grała w Lola, to na pewno będą live'y z Lola, w którym ja nie będę uczestniczył.
Ja pierdolę.
Lubisz krzaki chyba.
Jak jeszcze?
Ty jedziesz normalnie.
Nie, ponawiam.
Dobra, to ty sobie ponawiaj, będzie gameplay będzie le leciał, my sobie porozmawiamy, no to...
Ogólnie jak gameplay to chyba pięć minut odcinka nie powinien.
Mm. Dobra, to tak by taki gameplay będzie informacyjny. Przy, przez pięć minut gadaliśmy pi pierwsze o grze.
No i tak można powiedzieć szczerze, że dużo się trochę zmieniło.
Grafika nie jest zła, ale prowadzenie jest trochę przesadne.
No, sami słyszycie.
Przesad. No. Ogólnie bardzo ciężko według mnie się steruje. Według mnie. Według Rogera na odwrót, że się łatwo ponad ponad.
Fi fi
Za łatwo skręca.
fizyka gry jest tak y, zmieniona, że niektórym się steruje ciężej, niektórym łatwiej. Też silnik graficzny został zmieniony.
No to widać, na przykład jak się, nie wiem, zmień kamerę szybko, zobacz.
Nie, no...
Całościowo. <laughs>
On poczuł Spartę, nie może.
No ale to widać już te wszystko dym i te sprawy.
No widzicie nawet samochody, które mijamy albo nas kraksują.
No. Mają te jakieś ubrudzenia, takie rzeczy.
No. Niż w poprzednim Most Wantedcie. Ogólnie tak to tak graficznie to mi się podoba.
No, tak samo, dość fajnie.
Ale jest ten minus, że nie ma opcji tuningu zewnętrznego.
Tuningu i szkoda, że nam singla nie ma fabuły.
Ogólnie, że nie ma fabuły, tylko są wy, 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 wyścigi same.
No właśnie, szkoda właśnie.
Yy, I pod jedyną, pod jedynym względem ta gra opłaca się ku, ku, kupić ją pod względem multiplayer, ponieważ y, możemy sobie swobodnie je, jeździć ze znajomymi.
Właśnie.
Jest inny cykl wyścigów, po prostu serwer y, dobiera nam wyścigi automatycznie. Po prostu wchodzimy sobie na serwer, tam y, tworzy serię wyścigów i tam jest pięć czy sześć wyścigów, w których
Ja pierdolę.
Gdzie to?
uczestniczymy razem z innymi graczami.
Gdzie ty pojechałeś, ty?
Chyba przegnał.
To już jesteś drugi.
Już jesteś drugi. Bez przesady. Ale gdzie ty pojechałeś w ogóle wtedy, ty?
Którędy teraz?
Tędy.
Strzałki powinni powstawiać jakieś, a nie.
No trochę tak... Zmaścili to.
O kurde, mam patrzeć na mapę i na drogę non stop.
Meta.
Będę pierwszy.
Nitro, którego nie ma.
Pierwszy.
Pierwszy... Pierwszy mecz, który wy... Mecz, może. Wyścig.
Za dużo lola. Awansowaliśmy na dziesiąte miejsce w Most Wanted.
Należało się.
<laughs> Spoko.
Patrz, jakie bajerki nowe. Co policja wygoni?
<laughs>
Miałeś samochód do, do zmiany.
Jaki?
E tam.
Chevrolet Camaro.
I to Nissan lepszy.
Jak się uwziął.
Forfeiter. Eee, co by tu jeszcze można powiedzieć? O grze, no za, za dużo nie powiemy, bo gramy jakieś trzydzieści minut, nie?
No, coś takiego.
No, bo już jak nagrywamy to drugi raz, to...
O ja!
Jaki fuks.
Jaki głupi błąd.
Jak walnął.
To było zamierzane.
A jak pięknie walnął.
Mm.
Miało być pomiędzy.
To było zamierzane. <laughs>
Miało być pomiędzy. Nie gadaj, że mnie aresztuje.
Aresztuję cię. Nie.
Jestem za dobry.
<laughs> Oni napuszczają ten tłum na, na, na ciebie.
Spychaj go.
A.
Ten bagażnik.
Chciałem być chamski.
On to otwiera tu zwłoki. <laughs> No więc tak jeśli chodzi o grę, za, za dużo nie możemy powiedzieć. Ja tam trochę czytałem, ale
O, ale pięknie to wyglądało.
szczerze można powiedzieć, że zapomniałem już sporo. Mm, No jak mówiłem, gra jest na multi, tylko nie opłaca się jej moim zdaniem kupywać dla singla, tylko na multi.
O.
Mm, gra jest zrobiona na aspekty społecznościowe, więc tyle na temat gry.
Chyba cię ścigają. No jedzie.
Nie.
Chyba za tą policję, patrz.
Aha, jedzie, jedzie.
Tam takie pały to.
A jeszcze musisz trochę gubić.
A jeszcze masz.
Uspokaja się sytuacja.
No, jeszcze się uspokoić.
Andrzej, nie, nie denerwuj się.
<laughs> Tak.
A i tak ogólnie jeszcze odnośnie tych y, live'ów, no to będą z Lola, jak to Ka- Karol Rex powiedział. Ben, będą może z jakiś M M O, nie?
O, to jest kolor, nie?
No. Porszak stary.
Boże. Skar.
Nie, będą z jakiś M M O na sto procent.
No.
Jeśli będą, no i... Mm, możesz sobie ni nitro dać.
Ja?
No. I opony chyba.
Ale.
Już.
Tutaj cyk. Cyk.
No. No jeszcze, jeszcze będziemy na pewno o live'ach wspominać w późniejszych odcinkach, może już seriach. Yy, gameplaye, no powiedzmy, będziemy ko- kontynuować. Nie?
No, jakiś czas się coś zrobi z czegoś.
Powiedzmy co dwa tygodnie będziemy robić, no.
No.
Yy, tak myślimy, że następny gameplay będzie albo z, to, z Tomb Raidera nowego, albo mm, z Dead Island. Ale ja myślę, że jednak z Tomb Raider będzie trochę bardziej atrakcyjnie, nie?
Coś.
Nie, z detailen fajnie.
I to nowa gier, gierka. Ale Dead Island tak samo jest już sporo trochę.
Nie wiem, nie patrzyłem.
Trochę coś więcej.
A Tomb Raidera jest trochę mniej, nie? Jeśli to.
Detali więcej.
A Dead Island jest piękną grą. Tak jak się krew leje albo głowę odcinasz.
No jeszcze, jeszcze się pomyśli, ja, jak mamy dwa tygodnie na namysł, nie?
No.
<clears throat> Więc tak, od Od następnego może dnia, nie wiemy kiedy to wstawimy, nie, chc- nie chcemy powiedzieć, że ju, jutro zaczynamy, bo e, jeśli wcześniej wyjdzie Resident Evil na YouTube, a później gameplay z Most Wanted'a, to będzie trochę dziwnie. Więc y, w przyszłym czasie, przed jeszcze, czy się po, nie miesza o to, nie będę tłumaczył, bo jeszcze się zaplączę, no.
No dobra, tam mniejsza o to.
Yy, będziemy nagrywać Minecrafta razem z, z Piotrkiem i Resident Evil i ja z Karolem w kooperacji.
No i to na tyle raczej.
No i tak to by było na, na tyle, nie będziemy za długo mm, ym, ro, rozwijać tematu tej gry. Yy, mówił do was Flygun, Karol Rex
No raczej siemano.
i Roger, który za dużo nie mówił, ale był kierowcą. Więc tak, do zobaczenia w następnych seriach i cześć!
Nara.